Witajcie w nowym roku. Dzisiejszy odcinek filmu będzie dotyczył e, frezarki, wiertarko-frezarki albo frezarko-wiertarki, jak kto woli, firmy Cormak Z X siedemdziesiąt pięćdziesiąt pięć D R O. Jest to frezarka, wiertarka z posuwem wzdłużnym stołu osi X, z osi Z jest praktycznie rzecz biorąc posuw na wrzecionie. Niestety w Y trzeba przesuwać ręcznie, no ale to jest jedyny chyba jej mankament. Jest to taka wiertarka, która, frezarka, która ma e, stożek Morsa czwórkę, także już jest dosyć masywny. E, półtora kilowata e, silnik z, z płynną regulacją przesuwu stołu. No taka trochę lepsza z tych, z tych najtańszych. Myślę, że w warsztacie spełni swoją rolę. Stół jest długości jednego metra, także można i długie elementy frezować. Dosyć duże wzniosy ma. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, jakie parametry ma ta frezarka, to zapraszam na stronę Cormaku. Zresztą będzie link do niej pod filmem. <clears throat> Przepraszam. Dziękuję oczywiście wszystkim, którzy, którzy wsparli kanał, wsparli zakup tej frezarki. Ona już jest, jest już od prawie dwóch tygodni w warsztacie. No nie było okazji, żeby ją rozpakować, ustawić. W tej chwili została rozpakowana, jest ustawiona, nie jest jeszcze poczyszczona tak dokładnie, nie wszystkie łoża są poczyszczone. Jest sprawdzona, czy działa, czy wszystko działa. Działa, zresztą pokażę Wam za chwilę. Pójdziemy do, do frezarki. Wcześniej zobaczycie, jak przyjechała, jak ją rozpakowywaliśmy. No i jak już jest ustawiona, bo samego ustawiania nie nagrywałem. No było to dosyć takie mozolne, uciążliwe, bo nie mam suwnicy w warsztacie, nie, nie jest mi potrzebna, więc nie używam, nie mam. Musiałem sobie radzić inaczej, ale daliśmy radę. To jest paskud, który waży czterysta chyba dwadzieścia pięć kilo, także troszeczkę to waży, trzeba było to unieść, na postument postawić. Zresztą sami zobaczycie. Dosyć taka solidna maszyna. No to co? Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, komu się pod-, będzie podobało, łapka w górę. Zapraszam oczywiście jeszcze do wspierania, do, do dołożenia swojej cegiełki do tej maszyny. Link do, do miejsca, gdzie można tego dokonać, na zrzutka kropka p l. Będzie oczywiście pod filmem w opisie. Także zapraszam serdecznie i idziemy oglądać. No, maszyna dojechała. O, tak zapakowana. Tam do góry to jest podstawa maszyny. Będziemy ją wciągać do środka. O, coś takiego. Także damy radę. Wjeżdżać będziemy w tą bramę. Tutaj także pewnie będzie trochę zabawy, ale, ale co tam. No, skrzynia już wjechała do środka. Jest. Teraz musimy otworzyć i, i zobaczyć, co jest w środku, bo wciągnęliśmy na razie skrzynię bez wiedzy tego, co zastaniemy tam. Dobra, otwieramy. No, otwieramy paczuszki, paczuszkę właściwie. Daj drugi młotek, Bartek.
Dobra. O, jedzie do góry. Śrubokręt. Poczekaj. Jest maszyna?
Jest.
O, o, niespodzianka. Wanna. Ja pierdzielę, tu jest jakiś Madej. No dobra, młotek i rozwalamy tu.
Tu jest ten drugi.
Uważaj, nie uderz tam w maszynę, nie? Bo tu jest ten czytnik, żeby to... Śrubokręt ten duży.
Tu jest.
Co?
Tu jest.
O! O, tu wyjeżdża. O, widzicie? Już jest w zasadzie. Ten młotek daj, albo... Dobra. Tam z tamtej strony puknij. Dobra, już idę. No i teraz zobaczymy.
O, tylko wiecie co? Moment. O, maszyna tak zapakowana w folii. Tutaj sobie stoi. Tu jest karton razem, znaczy pewnie wszystkie pokrętła i, i napęd i tak dalej. Ściągamy folię w takim układzie. Nówka sztuka nierysana. Tu jest coś przypięte, nie wiem co tu jest przypięte. W sposób taki no chiński bardzo.
Chińskie.
No, tutaj jest, tu jest pojemnik na wodę. O. No, widzicie? Jeszcze raz zdejmę w takim układzie. Teraz już jest rozpakowana z folii.
Dobra, tu jest przód.
I tu jest przód maszyny. O. Tu pokrętła i będziemy rozpakowywać dalej.
Gdzie jest nóż?
Wiesz co, brałem nożyk, bo ja coś rozpakowywałem nim. Zabrałem do tego. <laughs> Już wiem, gdzie zabrałem.
Na dół?
Co?
To jest pompa. Chyba.
Nie, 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 nie.
Do wody, nie?
No rozpakuj to, co to jest tu? Jakiś silnik. O jest. Coś, rozwal to tutaj. Tak jak na takim krótkim przewodzie by była niemożliwe. Gdzie to nie pompa. Tu jest silnik chyba na napęd, tu do góry napęd. Do posuwu. Do posuwu. No. O. To przychodzi tutaj. Tu jest klin. To jest tu na górę. Maszyneria. Dobra, na razie nie będziemy ruszać. Trzeba przypiąć, Bartek, tutaj do tego, żebyśmy nie zwalili tego. No a teraz to, co tutaj jest. Tu jest skrzynka z narzędziami.
O, pokrętło, oliwiarka, uchwyt wiertarski, kluczy zestaw cały, sworznie, oliwiarka najlepsza jaka może być. <laughs> Także to jest ach, tu w zestawie. Dobra, a tu w tym?
Nie wiem jeszcze.
No i tu jest napęd. Na razie nie będziemy go demontowali w takim układzie. Tu jest napęd yy, stołu w osi X. Tu jest chyba lampa. Otwórz. Co tu? Nie, pokrętła, zestaw pokręteł tu jest. O. Tu jest ramię z łącznikiem. Wszystko jest takie jak jest. Także.
Luźne, nie?
Co?
Luźne.
No, no trzeba będzie poskręcać, ale to dopiero jak będziemy maszynę montować. Dobra, to na razie tyle. Teraz maszyna musi poczekać na to, aż będziemy przeprowadzali montaż. No jeszcze, jeszcze rozpakowujemy podstawę, bo to od tego trzeba zacząć, że, że na czymś musi stać maszyna. Będę musiał załatwić sobie takiego żurawika warsztatowego, żeby... Ojej, jeszcze odwrotnie w dodatku jest. Proszę, jaka cwana konstrukcja, będzie trzeba dociążyć to, żeby, żeby troszkę ważyło. No dobra, okej, to zabieramy się do roboty. No, jesteśmy przy e, frezarce. Stoi, jak widzicie, w miejscu wiertarki, która, która tutaj stała, tej dłużej takiej. Wiertarka jest za mną po drugiej stronie yy, warsztatu. Frezarka wygląda w ten sposób. Tu jest całe sterowanie. Widzicie jeszcze bałagan, bo to świeżo po, po ustawieniu. Niestety nie posprzątałem do końca, jest tak jak jest. Odpalę Wam maszynę, jest podłączona. Tu ma uruchamianie. Tu się odpala odczyt stołu. Tak na początek mogę Wam pokazać. O, przesuwam tym stołem tutaj na dole. Odczyt jest co pięć mikronów, praktycznie rzecz biorąc, także jest no bardzo dokładny. Jest też posuw stołu Tutaj tego wzdłuż. To jest uruchamiane, o, tutaj tym pokrętłem z kolei, ale do przesuwu tego stołu służy również taki posuw mechaniczny. Odpalę Wam go. A ja najpierw trzeba odpalić maszynę, przepraszam. O, tu uruchamiamy. Zobaczcie, o. Jedzie teraz, można tutaj przyspieszyć. Tu jest zmiana kierunku też, w drugą stronę może jechać. O. Także jest taki posuw, jest też e, posuw, e, <clears throat> przepraszam, tutaj wrzeciona góra-dół, regulowany tymi e, tutaj, o, prawo, lewo, jedzie do góry, o, kręci się korba, można też to korbą robić. Także jest podnoszenie na tym, tu jest blokowanie z boku, można zablokować. Co prawda te pokrętła to one są takie, bym powiedział, bardzo delikatne. Będę musiał pewnie wymienić na coś porządniejszego, no ale, ale jest. Tu jest maszyna z możliwością gwintowania. Mm, tu jest odczyt przesuwu wrzeciona. Można to oczywiście odpalić, <clears throat> żeby jechało. Kręci się wrzeciono. Kwestia włączenia. E, momencik, kwestia włączenia napędu to jest, ojej, o, tutaj, tu jest posuw też trzema różnymi prędkościami. Można włączyć. O, jedzie w dół, widzicie? Pojedzie tak długo, aż jest blokada. Oczywiście to wszystko można ustawiać, głębokość i tak dalej, także wszystko jest do, do regulacji. Muszę poznać tą maszynę tak naprawdę, bo ja jej też jeszcze nie do końca, nie do końca ją rozgryzłem. No, kwestia ćwiczeń. Tu widzicie, stół jeszcze jest zabezpieczony, nie, nie, nie odkrywałem, na razie tylko wyczyściłem Tutaj łoża od dołu. Jest nóżka, no ona jest trochę taka cienka, też jeszcze nie jest wypoziomowana maszyna, tam są mm, wibroizolatory, na których, na których ona stoi. Tu jest oczywiście chłodzenie jeszcze do tej maszyny, bo o tym nie powiedziałem. Ona jest z chłodzeniem. No i mankament, jaki, jaki ma jedyny, no to nie ma światła. Niestety nie ma światła. Yy, trzeba będzie coś zainstalować, muszę pomyśleć. Tu są, o, jeszcze odbojniki, żeby czasami nie przejechać poza wymiar, to rozłącza z automatu. Tu jest, widzicie, włączanie wody. Słychać, że zaczyna na ten, co prawda tam jest pusto. Tu są prawe, lewe obroty wrzeciona. Masz góra, dół, wrzeciono. Tu jest odczyt cyfrowy na wrzecionie, także też można schodzić, to wszystko można poustawiać. Także mam nadzieję, że, że będzie radocha z tej maszyny, z jej działania. A no i oczywiście ma też posuw. O, tu można wyłączyć. Jak się przejdzie na posuw ręczny, to można wiercić normalnie jak wiertarką. O, fajna, dosyć taka solidna maszynka. Myślę, że, że spełni swoje zadania w warsztacie do tych rzeczy, które są potrzebne, żeby zrobić. To nie będę już musiał biegać, jeździć, szukać i załatwiać. Dobra, to tyle, chłopaki, dziewczyny. <laughs> Widzicie, stoi maszyna, jest. Także wpłaty nie idą na marne. Zachęcam do, do uczestnictwa w zrzutce kropka p l. Dorzućcie swoje pięć groszy, jak to się mówi. Mam nadzieję, że będę mógł Wam pokazać, co robię na tej maszynie, jak robię. Tylko no, trochę czasu potrzebuję, żeby, żeby ją poznać, uruchomić dokładnie wszystko i żeby działała. Komu się podobało, łapka w górę, komu nie, oczywiście w dół. Zachęcam do subskrypcji kanału. No i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.